Już się skończyły. Mamy więcej takiej energii życiowej od samego rana i bierzemy się od samego rana do pracy. Zatem zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Przypominam, że wszystkie zakresy wykonujemy, wszystkie ćwiczenia wykonujemy w zakresie bezbólowym oraz takim zakresie, na jakie zezwala nam nasze ciało. Dzisiaj taka wersja spokojniejsza dla osób, które są troszeczkę słabsze, które się dopiero budzą, które są niewyspane, więc działamy. Skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bark do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Witam serdecznie wszystkich na porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Bark do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bark do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Dłonie zakładamy na barki i krążenia w łokciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Teraz ręce na kolanach. Krzyżujemy na klatce. Raz jedna z przodu, raz druga z przodu. Próbuję. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Jedna ręka tak, druga tak. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Teraz jedną rękę damy tu, drugą tu. Damy radę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Super. Rozluźniamy wszystko. I zaciskanie pięści. Raz. Przypomnę, że pięść zaciskamy w ten sposób, tak jakbyśmy tutaj skrzypka grali. Tu i ten palec dochodzi tutaj, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz zginamy i prostujemy nadgarstek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zginamy, prostujemy nadgarstek w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Rozluźniamy i krążenia nadgarstków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rozluźniamy wszystko. Ręce przed sobą i taki ruch na zewnątrz. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze. Rozluźniamy. Ręce obie zginamy, prostujemy w łokciach i też tempo wolne, potem szybkie. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz szybkie tempo. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze? I znowu rozluźniamy wszystko. Ręce składamy jak do modlitwy i przenosimy dłonie złączone lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I szybsze tempo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze? Teraz unosimy łokcie do góry. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz uspokoimy tempo troszeczkę. Zaplatamy palce i delikatnie wyłamujemy je na podłoże, na którym siedzi. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I przed siebie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I w sufit. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz jedna ręka z przodu, druga z tyłu. I przenosimy tam i z powrotem. Próbujemy. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie. Chwytamy się za kolano dwoma rękoma i kolano przenosimy do środka, tak? Może żeby było łatwiej, to zrobimy sobie tak tutaj. Noga jest z boku, opieramy się plecami, kolano do środka przenosimy, noga luźna w stawie biodrowym. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. I do środka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Teraz stopy na przemian. Raz, zginamy, prostujemy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz przyciągamy stopę i palce do dołu i do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze? Dłonie robimy w ten sposób. Palce złączone, palce na zewnątrz i łącz. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze? I teraz spróbujemy palce rozciapieżyć w nogach i raz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pięknie. Ściągamy piętę wzdłuż wewnętrznej części uda aż do pachwiny i z powrotem. Interesuje nas to, żebyśmy rysowali linię po udzie od strony wewnętrznej. Tak wysoko i tak daleko, jak dacie radę. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I jeszcze chwycimy się za palce i delikatny taki balans przód. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I to było ostatnie ćwiczenie w dniu dzisiejszym. Napiszcie w komentarzach, jak się udało poćwiczyć, czy udało się wszystkie ćwiczenia wykonać. Ja natomiast dziękuję wszystkim za komentarze, dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia i zapraszam na kolejny poranny rozruch. Miłego dnia życzę, do miłego zobaczenia w następnym filmie.